Jak pewnie pamiętasz, poprzedni wielki kryzys finansowy, czyli recesja i bessa z lat 2007-2009, była głównie związana i spowodowana przez bańkę na rynku nieruchomości. Pytanie, czy bańka również teraz pęka? I tutaj chciałbym tylko lekko rozgraniczyć poszczególne kraje. Myślę, że w Stanach powtórki pęknięcia bańki, jakie mieliśmy w 2007-2008 roku, nie będzie, bo sytuacja jest trochę inna. Natomiast niestety jest to bardzo prawdopodobne w odniesieniu do krajów europejskich. I tak się akurat składa, że w tym roku bardzo duża masa kredytów hipotecznych w Wielkiej Brytanii będzie miała dostosowanie stopy. I osoby, które będą miały problem z obsługą kredytów hipotecznych, nie będą miały wyjścia, tylko będą zmuszone do sprzedaży.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Daniel Jankowski i naszym gościem J-Lo, czyli nikt inny jak Jacek Lorek, doradca inwestycyjny, który swoje serce ma w jednym słusznym kierunku, czyli bardzo mocno w tematyce kryptowalut. Jacku, dzień dobry, witam cię serdecznie.
Witam Danielu, witam Państwa.
Słuchaj,
Bardzo się cieszę, że mamy okazję porozmawiać, bo już jakiś czas nie rozmawialiśmy. Mogę nawet powiedzieć, że stęskniłem się za rozmową z Tobą, więc cieszę się na tą okazję.
Jacku, myślę, że nie tylko za mną, ale też za naszymi widzami, bo ty jesteś z tych takich osób, które są proaktywne i mówisz, a może zróbmy Q&A, a może zróbmy to, zróbmy tamto, więc to nagranie niech będzie swojego rodzaju odpowiedzią na takie tematy, które najbardziej leżą na sercu naszym widzom. Ja bardzo zachęcam do komentowania, bo tak jak w innych nagraniach, tak samo w tym nagraniu z Jackiem, my się odnosimy do tego, co dla Was jest istotne. I może tak na początku, Jacek, przejdziemy do takiego tematu, o którym rozmawialiśmy około miesiąc temu. Nagranie było u nas na kanale Instytutu, a mianowicie o ryzyku recesji i o tym, jak to wpłynie na rynek Bitcoina. No Bitcoin w perspektywie tego miesiąca czasu rośnie, więc co z tą recesją, Jacku? Co z tą recesją?
Dobre pytanie, co z recesją? Obecna narracja na temat recesji jest taka, że rynki akcji grają pod tak zwany soft landing, czyli miękkie lądowanie, albo nawet no landing, czyli założenie jest takie, najwięksi optymiści uważają, że gospodarka ciągle jest w tej stratosferze i nie ma zamiaru jej opuszczać.
Te oczekiwania są podyktowane głównie nadzieją na to, co się dzieje w Chinach. Jak wiesz, Chiny się zdecydowały na odejście od polityki zero COVID, otworzyli swoją gospodarkę na nowo. Można powiedzieć, że po takich przerywanych 3 latach zamykania, otwierania gospodarki ostatecznie od tego odeszli. Świat myśli, Chiny nas zbawią. Ja uważam, że jest to bardzo naiwne oczekiwanie. Nie wydaje mi się, żeby Chiny nas miały zbawić. Zresztą kilka dni temu premier Chin ogłosił plan na jaki jest zakładany wzrost PKB na ten rok. Tutaj jest mowa o 5% wzrostu. Gdyby mówić o krajach mocno rozwiniętych, no to oczywiście 5% każdy by sobie życzył. Ale jeśli mówimy o Chinach, a pamiętajmy, że przez wiele lat oni mieli dwucyfrowe wzrosty oraz to, że startują z niskiej bazy, no bo mieli zamknięcie, to te 5% nie jest niczym szczególnym i te 5% wzrostu, jeśli nawet będzie dowiezione, świata nie zbawi. Zresztą w ogóle zapomnijmy już o dwucyfrowych wzrostach chińskiej gospodarki. Ich model rozwoju, czyli centralne planowanie, powoli się wyczerpuje. Ja nigdy nie byłem zwolennikiem, kiedy Politbiuro decyduje o tym, czy będą rosły półprzewodniki, a spadały nieruchomości, czy odwrotnie. Rynek jest najlepszym czynnikiem rozstrzygającym, gdzie powinno się alokować kapitał. <clears throat> Czyli Chiny nie zbawią świata, ale to nie jest największy problem. Moim zdaniem ważniejszą sprawą jest to, co dzieje się obecnie na rynkach nieruchomości. Na rynkach nieruchomości krajów rozwiniętych. Ja zresztą napisałem raport dla moich subskrybentów, który dzisiaj się ukazał. I w tym raporcie dosyć szczegółowo analizuję, co się dzieje na rynku nieruchomości i jak to wpłynie na gospodarkę. Przy okazji będę gorąco Cię zachęcał, żeby przynajmniej część tego raportu została odtajniona i udostępniona szerszemu gronu czytelników.
Słuchajcie, no Jacek namawiał, namawiał i namówił, a tak na poważnie dla tych wszystkich, którzy chcą tą część raportu, o której Jacek mówi, przejrzeć, mamy dla Was tą część raportu dostępną pod linkiem poniżej i będziecie przekierowani do grupy telegramowej i tam będziecie mogli zająć się lekturą tej właśnie wiedzy, o której wspomniał Jacek. Ale Jacku, wracaj, przepraszam za dygresję. Chciałem wytłumaczyć, gdzie będzie ten raport możliwy do przejrzenia, ta część raportu.
Wracając do tematu.
Jak wiemy, stopy procentowe są podnoszone, to powoduje wzrost rentowności obligacji, a w oparciu o wzrost rentowności obligacji oparte jest oprocentowanie kredytów hipotecznych, co ma szereg reperkusji dla rynku nieruchomości. I nieruchomości po osiągnięciu piku w poszczególnych krajach, to były różne miesiące, ale generalnie w zeszłym roku, zaczynają spadać. Amerykański Case-Shiller Housing Index, taki publikowany przez Fed, wskaźnik, taki wystandaryzowany wskaźnik cen nieruchomości, jest w tej chwili już 6% poniżej swojego szczytowego poziomu. Ten poziom był osiągnięty chyba w połowie zeszłego roku, czerwiec, lipiec. Podobnie się dzieje w innych krajach, w Europie Zachodniej. Wielka Brytania jest najlepszym przykładem. Tam również nieruchomości są 6-7% poniżej swojego szczytowego poziomu sprzed roku. Ale ta sytuacja jest różna w różnych krajach i jakby chciałem ten wątek pociągnąć. Przede wszystkim jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca nieruchomości. Jak pewnie pamiętasz, poprzedni wielki kryzys finansowy, czyli recesja i bessa z lat 2007-2009, była głównie związana i spowodowana przez bańkę na rynku nieruchomości. Pytanie, czy bańka również teraz pęka? I tutaj chciałbym tylko lekko rozgraniczyć poszczególne kraje. Myślę, że w Stanach powtórki pęknięcia bańki, jakie mieliśmy w 2007-2008 roku, nie będzie, bo sytuacja jest trochę inna. Natomiast niestety jest to bardzo prawdopodobne w odniesieniu do krajów europejskich, ze szczególnym zaakcentowaniem Wielkiej Brytanii i w ogóle krajów północnej Europy, północno-zachodniej Europy. Dlaczego tak się dzieje? Wzrost stóp kredytów hipotecznych powoduje, że obsługa kredytów jest droższa. Czyli część osób, która kupowała nieruchomości w ostatnich latach przy niskich stopach, nagle może zacząć się borykać z problemem obsługi tych kredytów. Z tym, że inaczej trochę wygląda sytuacja w Stanach, ponieważ tam przez ostatnie 10 lat dominowały kredyty o tak zwanej stałej stopie procentowej.
Mamy generalnie dwa rodzaje kredytów hipotecznych. Jedne się nazywają ARM, od angielskiego Adjusted Rates Mortgage, czyli zmienna stopa, i FRM, czyli Fixed Rate Mortgage, stała stopa. W przypadku Stanów FRM-y są oparte o rentowność 30-letnich obligacji, czyli zaciągając nowy kredyt, mam w pewnym sensie zagwarantowane, że mój koszt kredytu będzie przez 30 lat niezmienny. I ponad 90% kredytów zaciąganych w ostatnich 10 latach w Stanach jest opartych o FRM-y. W związku z tym, z tego powodu rynek nie cierpi, że jakaś duża masa posiadaczy hipotek nagle nie jest w stanie ich obsłużyć i musi sprzedawać nieruchomości. Oczywiście ci, którzy mieli ARM-y, no to już sytuacja jest inna, ale tak powiedziałem, to w przypadku Stanów to nie jest dominująca grupa. Ale podwyższone stopy kredytów hipotecznych mają wpływ na kupujących, ponieważ kupujący dzisiaj, chcąc kupić nieruchomość, no to zaciągają go już nie po tych stopach, jaką mają posiadacze FRM-ów sprzed kilku lat, tylko po stopach bieżących. W związku z tym <clears throat> inny wskaźnik publikowany przez Fed, to się nazywa Home Affordability Index, czyli wskaźnik dostępności domów. On jest pochodną cen domów, jest pochodną stóp kredytów hipotecznych oraz dochodów ludzi. I ten indeks drastycznie spadł w ciągu ostatniego roku. On spadał po pierwsze dlatego, że ceny w ostatnich latach rosły, ale przede wszystkim dlatego, że właśnie podrożały stopy kredytów hipotecznych. I on osiągnął poziom zbliżony do tego, co było w 2007 roku. Czyli nieruchomości teraz są tak samo trudno dostępne dla przeciętnego inwestora na rynku nieruchomości, który chciałby sobie kupić nowy dom i tak dalej, zmienić dom, jak to było w 2007 roku. I w związku z tym, o ile może nie mamy jakiejś podwyższonej podaży sprzedaży domów, znaczy ona jest, ale oczekiwania są z reguły po cenach zbliżonych do tych szczytowych, ale popyt się spozycjonował zdecydowanie niżej. I w związku z tym transakcji jest mało, rynek w pewnym sensie jest zamrożony. Więc to wpływa, to już wpływa. Ci, którzy muszą, no to jeśli są zmuszeni do sprzedaży nieruchomości, no to oczywiście muszą się pogodzić z niższą ceną, ale ten spadek jeszcze nie jest jakiś dramatyczny i pewnie tak dramatyczny jak w latach 2007-2011, bo recesja się skończyła, nieruchomości spadały jeszcze przez następne 2 lata wtedy. To pewnie tak dramatycznego spadku nieruchomości jak wtedy w Stanach nie będzie. Tam wtedy nieruchomości spadły ponad 30%. A to ma bezpośredni wpływ na recesję. Dlaczego? Dlatego, że Ceny nieruchomości są podstawowym wyznacznikiem tak zwanego efektu bogactwa, z angielskiego wealth effect. Czyli kiedy nasze nieruchomości są drogie, mamy poczucie, że jesteśmy bardziej zamożni i mamy większą skłonność do wydawania pieniędzy. A gospodarka jest oparta, zwłaszcza gospodarka amerykańska, to jest głównie gospodarka oparta na konsumpcji. Więc spadające ceny nieruchomości, zwłaszcza jeśli będą spadać dalej, będą hamowały skłonność do konsumpcji, a w konsekwencji do spadku wzrostu gospodarczego. Z tym, że tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o Stany, ten spadek nie będzie tak dramatyczny jak kilkanaście lat temu. Gorzej sytuacja wygląda w Europie. Albo zdecydowanie gorzej wygląda w Europie. Różnica polega na tym, tutaj podam to na przykładzie Wielkiej Brytanii, że odsetek ARM-ów w Wielkiej Brytanii jest zdecydowanie wyższy niż w Stanach, ale nawet ci, którzy brali kredyty na zasadzie FRM-ów, to te kredyty, stopa procentowa jest inaczej oparta niż w Stanach. Tak jak powiedziałem, w Stanach to jest oparte o 30-letnie obligacje. W Europie, a Wielka Brytania jest najbardziej tym skrajnym przypadkiem jakby w drugą stronę, oparte są o stopy 2- lub 5-letnie. W związku z tym, zaciągając kredyt FRM-owski, tak naprawdę gwarantujemy sobie jego niezmienność przez 2 do 5 lat. A potem już te stopy są dopasowywane do bieżących stóp rynkowych. W związku z tym, i tak się akurat składa, że w tym roku bardzo duża masa kredytów hipotecznych w Wielkiej Brytanii będzie miała dostosowanie stopy. I osoby, które będą miały problem z obsługą kredytów hipotecznych, nie będą miały wyjścia, tylko będą zmuszone do sprzedaży. Popyt z kolei zachowuje się podobnie jak w Stanach. Wskaźnik dostępności domów w Wielkiej Brytanii również drastycznie, znaczy on spadł, ale w tym sensie spadł, to znaczy, że coraz, że jakby trudniej, jest niższa zdolność kredytowa kupujących. Gdyby chcieli mieć taką samą zdolność kredytową jak przy tych stopach, jak mieli powiedzmy kilka lat temu, to ceny nieruchomości musiałyby spaść dalsze 30%. I obawiam się, że do takiego spadku może w krótkim czasie dojść. A to będzie katastrofalne dla europejskiej gospodarki i kryzys, myślę, że impuls się rozpocznie w Europie, ale rozleje się po całym świecie. A na pewno rozleje się po wszystkich rynkach finansowych, ponieważ rynki finansowe to są naczynia połączone. Także Opierając się na analizie nieruchomości, byłbym bardzo zdziwiony, gdyby formalne potwierdzenie recesji nastąpiło później niż z początkiem trzeciego kwartału, a być może to będzie wcześniej. No i tak naprawdę to jest perspektywa tego, co czeka nas, inwestorów, w tym roku, jeśli chodzi o gospodarkę, no a jeśli gospodarkę, no to również rynki finansowe. To będzie miało przełożenie na rynki akcji w pierwszej kolejności, no ale tak jak już wielokrotnie mówiłem, będzie miało również przełożenie na inne aktywa typu choćby krypto.
No właśnie, zaraz będę chciał porozmawiać na temat krypto, ale Jacku, jedna taka rzecz, o której ty wiesz, ale nasi widzowie jeszcze nie wiedzą. 23 marca o godzinie 20 chciałbym razem z tobą zaprosić wszystkich na webinar, na którym dowiedzą się osoby, które będą, co to są czarne łabędzie, kiedy się pojawiają i co oznaczają dla naszych inwestycji. Poruszysz też tematykę tego, w co i kiedy warto inwestować w 2023 roku oraz temat tego, jak przy długoterminowym podejściu do rynku oraz aktywnym inwestowaniu zarobić nawet w sytuacji, kiedy pojawia się właśnie taki czarny łabędź. Więc serdecznie zapraszam. Link to jest drugi link, który macie pod nagraniem. Zapisujcie się i korzystajcie z wiedzy Jacka. A teraz mam takie pytanie dotyczące, Jacku, cykliczności Bitcoina. Jakie jest twoje podejście do tego tematu? Czy ty wierzysz w te cykle? Czy sprawdza się kolejny cykl? Jakbyś mógł trochę więcej na ten temat opowiedzieć.
Myślę, że z czasem ten czteroletni cykl na Bitcoinie, który jest związany z halvingami, będzie słabł. Jego znaczenie będzie coraz mniejsze, ponieważ wraz ze spadającą emisją nowych bitcoinów też rola górników w ogólnej podaży bitcoina będzie maleć. Ale wydaje mi się, że póki co jak najbardziej. I znaczy jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego, co będzie po następnym halvingu, a przypomnę, że halving następny to mamy przełom marca, kwietnia przyszłego roku, czyli za niewiele ponad rok będziemy mieli kolejny halving i będzie na pewno szok podażowy. Szok podażowy, czyli mniej bitcoinów emitowanych, stanie się on mniej inflacyjny niż do tej pory, no i to będzie miało zdecydowanie pozytywny wpływ na wzrost ceny. I spodziewam się podobnego zachowania, jak mieliśmy po halvingu 2.20 i poprzednich halvingach z 16 i z 12 roku. Więc póki co uważam, że cykl czteroletni obowiązuje. Oczywiście mogą być jakieś takie drobne odchylenia typu Czas pomiędzy twardym dołkiem, znaczy moment twardego dołka w odniesieniu do tego, ile czasu jest do następnego halvingu. Tutaj mogą być różnice kilku miesięcy, zresztą nawet w poprzednich cyklach też tak było, że dam przykład tego cyklu 2015-2018. To rynek zrobił dołek, czyli bessa z 2014 roku. Rynek zrobił dołek i to jest uznawane za formalne dno bessy w styczniu 2015. Potem mieliśmy jakieś odreagowanie, nawet całkiem przyzwoite, bo wzrosty sięgały do 60-70%, czyli nawet jakby to, co mamy w tej chwili, jakby nie jest niczym nadzwyczajnym w porównaniu do tego, co było w roku 2015. Ale potem był retest tego dołka i retest dołka miał miejsce w sierpniu. Dołek chyba, pamiętam, był 24 sierpnia. I jakby porównując moment tego retestu dołka do daty następnego halvingu, przypomnę, następny halving odbył się z początkiem lipca 2016, to ten retest dołka miał miejsce 10,5 miesiąca przed następnym halvingiem. W związku z tym do maja, czerwca tego roku z ceną mogą się dziać jeszcze różne rzeczy i to jakby nie będzie zaburzało tego właśnie wspomnianego przez Ciebie czteroletniego cyklu.
Dobrze, to jeszcze tak doprecyzowując, bo to mnie tak interesuje. Mówiłeś o dołkach, o potencjalnych tutaj miejscach, gdzie jeszcze zobaczymy cenę niższą o wiele od tego, co aktualnie jest, ale czy według Ciebie wybicie potencjalnego nowego dołka na Bitcoinie będzie znakiem startu hossy?
Po pierwsze, nie jestem przywiązany i nie powiem to w ten sposób, że ja dam sobie uciąć rękę, że wybijemy nowy dołek. To, czego z prawdopodobieństwem, no, w zasadzie bliskim pewności się spodziewam, to przynajmniej retestu tego dołka. Natomiast czy nowy dołek będzie wybity, nie rozstrzygam tej kwestii. Zresztą ciekawą sondę widziałem wczoraj na jednym z kanałów amerykańskich, gdzie subskrybenci mieli zadane takie pytanie, co obecnie robisz, jeśli chodzi o inwestowanie w bitcoina? I mieli do wyboru, robisz DCA, czy czekasz z gotówką na krach? 54% powiedziało, że robi DCA, 46%, że czeka na krach.
Bazując na tej odpowiedzi, powiem tak, to nie oznacza, że tego krachu nie będzie, ale to oznacza, że ten krach będzie, jak ten procent spadnie. No bo tak to zwykle bywa. Tak to zwykle bywa. Jakby podsumowując odpowiedź na twoje pytanie, nie rozstrzygam na tą chwilę, że przebijemy nowe dołki, ale spadków się spodziewam. No i myślę, że to będzie raczej typu flash crash, czyli szybkie zejście i szybkie odbicie typu V-shape recovery w kształcie litery V. No i de facto to by oznaczało start nowej hossy. Oczywiście ta hossa ma też swoje różne fazy, tak? I ta najbardziej dynamiczna faza hossy, no to jest melodia przyszłego roku po halvingu. Ale myślę, że od ceny dołka do ceny, która będzie przy halvingu, też będzie miejsce na spory wzrost.
Opowiadałeś trochę o Chinach, Jacku. Widzimy, że te Chiny, <laughs> tak jak gdybyśmy mieli sobie na linii czasu ułożyć, no to raz banują, potem mówią, że kryptowaluty są ok, potem znowu banują. Teraz znowu Hongkong gdzieś tam daje kciuk do góry, mówi się, że Hongkong no to jest takim, jakby to powiedzieć, no, prekursorem, który potem może mieć wpływ na to, że faktycznie w Chinach będą patrzeć przychylnym okiem, ale jak według Ciebie będzie faktycznie tak docelowo ta narracja wyglądać? No bo na ten moment no to tak no patrzymy, przyglądamy się temu, ale już widzieliśmy, że niejednokrotnie zdanie było zmieniane z dnia na dzień praktycznie. Jak ty na to patrzysz, jeżeli chodzi tutaj o tą przychylność na tym etapie Chin względem kryptowalut? Czy to jest coś, co faktycznie warto odbierać jako sukces, czy to jest tak, że no Hongkong Hongkongiem, ale jeszcze mamy Chiny i tu tak w sumie dużo tej wody jeszcze upłynie, zanim faktycznie w całych Chinach będzie taka narracja, że te kryptowaluty są uregulowane i są ok i można inwestować. Co uważasz?
Zanim odpowiem na to pytanie, to jakby sam sobie teraz trochę zaprzeczę, bo powiedziałem, że jestem zwolennikiem tego, że rynek weryfikuje różne ważne decyzje lepiej niż Politbiuro. To teraz a propos tego twojego pytania i banu chińskiego, to można powiedzieć, że chińskie Politbiuro zrobiło swoim obywatelom przysługę. Bo przypomnij, że oni zbanowali bitcoina wiosną 2021 przy cenie ponad 60 tysięcy dolarów. Więc teoretycznie zrobili, jeśli w wyniku zakazu ktoś się tego posłuchał, wiadomo, że ludzie omijali i ci, którzy bardzo byli zdeterminowani, żeby inwestować w krypto, to pomimo tego banu to robili. Ale powiedzmy, że jakaś część chińskich obywateli, stosując się do tych zakazów, została im zaoszczędzona bessa dzięki temu. Więc ponowne otwarcie przy cenie 1/3 tamtej ceny, no to już chyba z tego tytułu obywatele mają jakiś spory benefit. Na pewno jest to pozytywna informacja. No wszystko, co znosi poprzednie zakazy i jest proadopcyjne, no to jest pozytywną informacją. Nawet jeśli robią to powoli, bo tak jak powiedziałeś, na razie tą furtką na świat jest Hongkong, no to otwiera jakieś perspektywy również dla inwestorów nie tylko z Hongkongu, ale z całych Chin. Czy to będzie proces trwały? Szczerze mówiąc nie wiem, natomiast widzę pewną zależność, że w kwestii stosunku do kryptowalut Chińczycy robią z reguły dokładnie odwrotnie to, co robią Amerykanie. Czyli kiedy Amerykanie byli pro, no to oni byli anty. Dzisiaj klimat dla krypto w Stanach jest niespecjalny, aczkolwiek ja nie sądzę, żeby to trwało jakoś szczególnie długo, no ale dzisiaj tak wygląda, więc oni jakby w kontrakcji do tego, co robią Amerykanie, otwierają się na krypto. Pytanie, jak Amerykanie zmienią front, co zrobią Chińczycy? Czy znowu jakby postawią się w opozycji do tego, co będzie się działo w Stanach, czy nie? Ale jeszcze bym tu chciał jedną rzecz powiedzieć. <clears throat> A propos chińskiego otwarcia i tego, czy są pieniądze na inwestycje w Chinach. No bo oni otwierając gospodarkę tam oczywiście ruszyli programy jakieś stymulusowe, czyli poszedł zastrzyk pieniędzy dla chińskich konsumentów. I chiński bank centralny, Ludowy Bank Chin, robił sondaż wśród gospodarstw domowych, w jaki sposób chcą przeznaczyć środki, które w tej chwili do nich docierają ze strony państwa. I to nie będzie odpowiedź. Wyniki tego sondażu są takie, że 60% respondentów nie zamierza przeznaczać tych pieniędzy na konsumpcję, Znaczy to nie jest dobra informacja dla zachodniej gospodarki, bo za te pieniądze nie będą kupowane kolejne Tesle, kolejne iPhony, kolejne Mercedesy czy BMW, tak? Na co liczy Zachód. Natomiast jeśli 60% ludzi chce oszczędzać, no to Bitcoin jest pewną formą oszczędności, więc być może jakaś część tych środków zostanie przeznaczona na długoterminowe inwestowanie na przykład w Bitcoina. Także całe to zdarzenie ma pozytywny wpływ, natomiast czy to będzie trwały pozytywny wpływ, to nie wiem.
No właśnie, tutaj sytuacja pewnie będzie <laughs> dynamiczna, tak jak powiedziałeś, ciekawą perspektywę. Chiny dają kciuk w górę, Amerykanie tak trochę bardziej w dół i zobaczymy, czy te przepychanki będą miały dalszy ciąg. Jacku, dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Oczywiście Was proszę o to, żebyście komentowali, żebyśmy mogli w kolejnych nagraniach odnieść się do tych komentarzy. Jacku, czego byś życzył naszym oglądającym? Tak na koniec.
Więc ja przede wszystkim też dziękuję za rozmowę i za uwagę wszystkich oglądających. Czego bym życzył? No przede wszystkim chłodnej głowy przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych, a czas jest trudny. I jak, że tak powiem, żyjemy w ciekawych czasach i to słowo ciekawe ma raczej pejoratywne znaczenie, więc zachowanie chłodnej głowy jest szczególnie ważne. Przy okazji, korzystając z możliwości, życzę wszystkim dobrej lektury raportu. Polecam przeczytanie tego raportu. I mam nadzieję, że przynajmniej z częścią słuchaczy spotkam się 23 marca na moim webinarium.
Dokładnie link do zapisu poniżej. Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy dużo zdrowia. Jacku, dla Ciebie też wielka piątka, dzięki wielkie. Do zobaczenia, cześć.
Dziękuję, cześć.